Nowość. Łukaszenka powiedział Amerykanom, niech idą na. Co się dzieje z dyktatorem? Łukaszenka kazał Amerykanom iść? W relacjach Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej z Białorusią pojawili się nowe, dziwne sygnały. Łukaszenka przypuścił słowny atak na prezydenta Stanów Donalda Trumpa. Jeszcze niedawno białoruski dyktator deklarował gotowość do zawarcia wielkiego dealu z Amerykanami. Jednak w piątek, poprzedni piątek, ogłosił, że negocjacje idą nie tak. Powiedział w następny sposób. Odsłonię pewną tajemnicę. Bywa różnie. Rozmowy idą ciężko i dosłownie następnego dnia po nocy, kiedy te balony poleciały, Amerykanie przysłali nam wiadomość, że winni są Białorusini, że to nasza sprawa i że władze, a także Łukaszenka muszą natychmiast przeprosić Litwę publicznie. Ja im mówię, niech idą oni na, oświadczył publicznie dyktator. Ktoś wierzy? No to prawda, <laughs> to jest na wideo.
С американцами ведем переговоры. По-разному тяжело идут эти переговоры. Ну и буквально на следующий день, в этот же день, после ночи, когда эти шарики полетели, американцы месседж нам прислали, письмо, что белорусы виноваты, что это случилось, и власти, и Лукашенко должны немедленно извиниться перед Литвой, притом публично за это. Ну я же пошли нах.
Mógłby rozkazać swoim propagandystom wyciąć te słowa. Jednak jego kanał, oficjalny kanał na Telegramie powtórzył te wypowiedzi w sobotę i w niedzielę. Chciał upewnić się, czy te słowa doleciały do Stanów Zjednoczonych. Pytanie, dlaczego Łukaszenka jest taki wściekły? Zmiana nastroju Łukaszenki wynika z wizyty, według mojej oceny, w Mińsku Sergieja Ławrowa, szefa rosyjskiej dyplomacji. Ewidentnie dostał sygnał z Kremla. Ławrow był w Mińsku w ubiegłym tygodniu i przekazał, według naszej wiedzy po prostu sygnał. Co ty chcesz jeszcze układy z Amerykanami, z Unią Europejską zawierać? Pamiętajmy, że Łukaszenka nie jest gwarantem niezależności i nie podejmuje niezależnych decyzji. Decyzje ostatecznie zapadają na Kremlu. I właśnie od Kremla on dostał ten sygnał. Łukaszenka publicznie znieważył Amerykanów w piątek w trakcie spotkania z obywatelami w jednym z obwodów. Mimo tej zniewagi strona amerykańska w następny wtorek, w tym tygodniu, zniosła sankcje na prywatno-państwowe samoloty Łukaszenki. Na 4 samoloty. Co więcej, zniesiono również sankcje na państwowe linie lotnicze Belavia. Jak to skomentować? Uważam, że w ten sposób Departament Stanu stawia dyktatora przed wyborem. Spełni żądanie prezydenta Trumpa dotyczące uwolnienia wszystkich więźniów politycznych. No, taki przekaz był ze strony prezydenta Trumpa w jego sieci społecznej Truth Social.
Albo dalej służ Kremlowi wraz ze wszystkimi tego konsekwencjami. Z drugiej strony, my oczywiście mamy swoje podejście, swoje stanowisko. Jeśli Łukaszenka chce wielkiej umowy ze Stanami Zjednoczonymi, musi ona obejmować również białoruską umowę. Rozwiązanie głębokiego wewnętrznego kryzysu politycznego na Białorusi. Dla nas jest ważne również, żeby nie były podejmowane decyzje bez nas. Jak często mówią Polacy, nic o nas, bez nas. Dziękuję Państwu za poświęcony czas. Jeśli to wideo było dla Was wartościowe, proszę Was o polubienie go i podzielenie się w komentarzach Waszymi przemyśleniami. Proszę również o wsparcie naszego zespołu darowiznami. Każdy Wasz gest pomaga nam walczyć dalej o demokratyczną, wolną i europejską Białoruś.